Dzień dobry, przerwa reprezentacyjna to najlepszy czas na Q&A, a więc odpowiadam na pytania z Twittera, a także z karty społeczność. Dariusz Nieznane. Cristiano Ronaldo powiedział w wywiadzie dla portugalskiej gazety, że chciałby grać do 42 roku życia, maksymalnie jeżeli zdrowie pozwoli. Czy uważasz, że Cristiano utrzyma wysoki poziom aż do takiego wieku, grając w piłkę na profesjonalnym poziomie? Uważam, że Cristiano fizycznie może i da radę do 42 roku życia, natomiast z każdym kolejnym sezonem to będzie taki Cristiano z rolą coraz bardziej ograniczoną, czyli ustawienie w polu karnym, czekanie na piłki, podania, dośrodkowania i tak dalej, a niewielki wpływ na grę ofensywną zespołu. Podejrzewam, że tak może być, biorąc pod uwagę, jak przebiegała ewolucja Cristiano w Realu Madryt i jak on gra nawet teraz w Manchesterze United. Dlatego oczywiście, że może grać do 42 roku życia, w jakiejś lidze mniej wymagającej, bardziej egzotycznej może grać do 45 roku życia. Natomiast trzeba do Cristiano się dostosować. Jeżeli Cristiano na przykład trafi do jakiegoś projektu, to ten projekt trzeba będzie przeformułować tak, żeby po prostu opierał się właśnie na Portugalczyku w ataku i na pewno nie każdemu będzie to odpowiadało. Andrzej Cała. Z jakiego stadionu i dlaczego najfajniej się komentuje? Odejmijmy te największe piłkarskie świątynie pokroju Camp Nou, Bernabeu czy Old Trafford. Okej, to mogę postawić na kluby z Ekstraklasy, ponieważ tutaj mam nieco większe doświadczenie. Jeszcze próbuję sobie coś przypomnieć z Bundesligi. No to na przykład tam fajnie się komentuje na Wolfsburgu, natomiast jeżeli chodzi o polską Ekstraklasę, to Piast, Gliwice i Cracovia to są bardzo, bardzo, bardzo wygodne miejsca do komentowania. Białystok także jest bardzo ok. Skatyr L. Wcześniej wspomniałeś, że udział w Hejt Parku blokowały różne umowy reklamowe, co sprawiło, że jednak wziąłeś udział w tym programie. Bardzo często pojawiało się to pytanie, a odpowiedź tkwi w pytaniu. Hubert Curzytek. Czy uważasz, że komentować wielkie mecze powinny pary kom-kom, a nie na siłę wciskanie eksperta poza wyjątkami, przykład Pełka, Rosłoń, Marzenie? No, ci panowie na pewno by się dogadali, bo lubią się poza boiskiem i są na tyle doświadczeni, że nie byłoby żadnego problemu. Natomiast ja uważam, że generalnie ten układ komentator prowadzący i ekspert jest dobry, ponieważ przyzwyczajasz się do kogoś, kto prowadzi narrację, a ta druga osoba po prostu tę narrację w jakiś sposób poszerza. Zdarza się czasami coś takiego, że dwójka wchodzi powiedzmy w te kompetencje jedynki i na przykład jest jakaś przerwa w meczu, taka delikatna cisza i nagle dwójka zaczyna komentować i mówić, że ten do tego, ten do tego. Dla mnie brzmi to trochę karykaturalnie. Ostatnio nawet oglądałem taki mecz właśnie, w którym taka sytuacja miała miejsce i nie widząc miny tego pierwszego komentatora, widziałem, że facet czuje konsternację, że tak nie za bardzo wie, co zrobić, czy powinien się wciąć właśnie tej dwójce, czy Czy sam zacząć komentować, czy mu w ogóle zostawić całe to pole. Dziwnie to wygląda, dlatego uważam, że ten układ, czyli komentator plus współkomentator jest optymalny i no nie ma przypadku w tym, że tak to też funkcjonuje w innych krajach, aczkolwiek są takie kraje, gdzie tych komentatorów masz więcej, na przykład w Hiszpanii, gdzie nawet 3 osoby komentują mecz, natomiast to jest oczywiście inna mentalność, inna kultura i dla mnie te mecze bardzo często są tam po prostu zagadane i mówię, ja jako osoba przyzwyczajona do polskiego komentarza jak najbardziej jestem za tym, żeby to zostało tak, jak tutaj powinno. Mopsu. Pamiętam, jak Pan kilka miesięcy temu mówił, że twarzą Barcelony w tym sezonie jest Gavi. W ogóle piszcie mi na ty, to już mówię setny raz, a cały czas panie, no, na ty. Od tamtej pory wiele się zmieniło. Na kogo postawiłby Pan teraz? W mojej opinii Busquets, Pedri. Gavi w pewnym momencie mógł być taką twarzą Barcelony. Nie mówię tutaj o tym, że najlepszym zawodnikiem Barsy, tylko bardziej takim symbolem czasów, kiedy brakuje właśnie pieniędzy, kiedy wchodzą ci wychowankowie i nagle wszedł ten Gavi w bardzo młodym wieku, od razu dostał się do reprezentacji i po prostu grał fantastycznie, aczkolwiek Xavi ma pewne zastrzeżenia do Gaviego i na przykład zwraca uwagę temu piłkarzowi, że on powinien czasami unikać starć fizycznych, tak jak Pedri. No Pedri nie wchodzi w pojedynki fizyczne z rywalami, robi to bardzo rzadko, a Gavi czasami wręcz prowokuje, żeby komuś się tam zameldować łokciem, a często to jest niepotrzebne, bo już nawet nie chodzi o to, że ty, będąc Gavim, ryzykujesz kontuzją, tylko po prostu Barcelona jest raczej przyzwyczajona do czegoś innego i Xavi właśnie zwraca uwagę na to, że Gavi to powinien wyeliminować i też takie głosy płyną ogólnie z Barcelony, że to jest taki aspekt, na który Xavi zwraca uwagę w kontekście Gaviego. Natomiast Xavi poświęca mnóstwo czasu tym środkowym pomocnikom na odprawy wideo. O tym opowiadał Frenkie de Jong i dla mnie Frenkie de Jong to jest też taki piłkarz, który ostatnio bardzo podniósł swój poziom i ten ostatni klasyk był bardzo udany w jego wykonaniu. Dlatego wydaje mi się, że ci środkowi pomocnicy faktycznie stają się takimi twarzami Barcelony, aczkolwiek tak w kontekście Frenkiego ja uważam, że on potencjał ma mimo wszystko jeszcze dużo, dużo wyżej w stosunku do tego, co pokazuje, mimo że ostatnio jest dobrze, ale tak, twarzą Barcelony w tym momencie, troszkę tutaj się rozjechałem w tej odpowiedzi, natomiast twarzą tej Barcelony absolutnie jest Pedri, który w ostatnich tygodniach po prostu prezentuje formę zjawiskową. Romeo Montaigne. Jaki trener w Madrycie po Ancelottim? Nie zdziwiłbym się, gdyby to był Raul, natomiast ja marzę o takim momencie, mówiłem o tym kilka razy, kiedy w Hiszpanii po prostu zameldują się trenerzy niemieccy. I bardzo bym chciał, żeby do Realu trafił ktoś taki jak Thomas Tuchel na przykład. Aczkolwiek jeżeli tam będzie Kylian Mbappé, ewentualnie Erling Haaland, ja nie do końca w to wierzę, uważam, że Haaland trafi ostatecznie do City, natomiast gdyby tam był Mbappé, Haaland, to trzeba byłoby na pewno postawić na takiego trenera, który potrafiłby zarządzać ego. I w tym Carlo Ancelotti jest dobry. Carlo Ancelotti, jeżeli chodzi o taktykę, no jest średni, nie oszukujmy się, i ten ostatni klasyk dość mocno go obnażył. Abstrahując od braku Benzemy, to te różne pomysły, to przejście na chwilkę na trójkę środkowych obrońców. Ja tak patrzyłem w ogóle na to ustawienie Realu jeszcze z perspektywy trybun i tak się zastanawiałem, czy to jest tymczasowe, czy to jest na jedną akcję, ile to potrwa.
Później jeszcze kolejna zmiana tego ustawienia, przesunięcie Casemiro głębiej. No widać było, że tam Carlo Ancelotti po prostu kompletnie się pogubił w tym meczu i poniekąd piłkarze to przyznali i dlatego trudno jest znaleźć kogoś, kto byłby elastyczny, jeżeli chodzi o taktykę, kto byłby kreatywny, kto potrafiłby przede wszystkim wprowadzić taką taktykę, którą piłkarze będą potrafili realizować, bo tego Ancelottiemu ostatnio zabrakło, a kto przy tym byłby w stanie dogadywać się z gwiazdami. No, dla mnie Zinedine Zidane po prostu to jest dobry trener dla Realu Madryt i nie zmieniają tego żadne niepowodzenia. Może kiedyś jeszcze wróci, ale jeżeli nie, to chciałbym zobaczyć Thomasa Tuchela. No Kloppa oczywiście też. Generalnie niemieckich szkoleniowców. Bo wydaje mi się, że to jest taka nacja, jeśli chodzi o trenerów, była moda na Portugalczyków swego czasu. I oczywiście portugalscy trenerzy cały czas cieszą się wielkim uznaniem na świecie, w Europie, w Polsce. Natomiast teraz jest moda bardziej na trenerów z Niemiec, ewentualnie z Austrii i mam nadzieję, że przynajmniej część tego trendu właśnie dotrze na Półwysep Iberyjski. Robert Rogala. Czego Twoim zdaniem brakuje Sewilli, aby móc równać się z najlepszymi zespołami La Ligi? Lopetegui niejednokrotnie udowodnił, że potrafi stawić czoła wymagającym rywalom, jednak rok w rok pod koniec sezonu Sevilla po prostu nie dojeżdża i traci cenne punkty. Jeśli pytasz o taką dłuższą perspektywę, no to brakuje pieniędzy po prostu, żeby Sevilla mogła pozwalać sobie na ściąganie takich piłkarzy na przykład jak Ferran Torres. Barca ma kłopoty, Barca jest na minusie, jeśli chodzi o ten budżet płacowy, Barca ma trudną sytuację finansową, ale jednak jest w stanie takiego piłkarza przyciągnąć. Sevilla raczej ściąga takich zawodników po przejściach, zawodników, którzy chcą się odbić, albo takich zawodników, dla których sama Sevilla może być takim ostatnim pociągiem do elity, patrz Jesus Tecatito Corona. Dlatego ten klub po prostu musi tak harmonijnie rozwijać się z roku na rok i żeby móc kiedyś właśnie ściągać takich piłkarzy a la Ferran Torres. Ja nie mówię, że chodzi mi konkretnie o tego zawodnika, tylko bardziej o piłkarza, który ma taką pozycję na rynku. O tak, natomiast żeby Sevilla w tym sezonie walczyła o coś więcej, czyli patrzymy tylko na ten sezon, to na pewno potrzebowałaby lepszego napastnika, bo dla mnie Rafa Mir to jest dobry napastnik. On w Huesce naprawdę wyglądał fantastycznie, natomiast tutaj ma problemy z dostosowaniem się do samego grania, do stylu, z grą tyłem do bramki, z uczestniczeniem w ataku pozycyjnym. Youssef En-Nesyri po przejściach, problemy zdrowotne, Puchar Narodów Afryki i cały czas się nie odkręcił i gdyby Sevilla miała super strzelca, gdyby Sevilla miała takiego Pierre'a-Emericka Aubameyanga, no to myślę, że mogłaby walczyć po prostu o Mistrzostwo Hiszpanii. No sprawa, że to czego dokonuje Aubameyang, to też jest zdumiewające i gdyby ktoś mnie zapytał pewnie w momencie, kiedy Martial i Aubameyang trafiali do Hiszpanii, kto się lepiej sprawdzi, to nie wiem, ile osób postawiłoby na Aubameyanga. Ja pewnie nie, bo Aubameyang ostatnio był po przejściach i jego dyspozycja to był gigantyczny znak zapytania i można było mieć uzasadnione obawy, czy to nie będzie odcinanie kuponów. Anthony Martial jest piłkarzem jednak młodszym i piłkarzem, który znów chciałby wskoczyć z powrotem do elity i na razie mu się to w Sewilli nie udało. Ale to tak, znowu odjechałem troszkę za bardzo z tymi dygresjami. Łukasz, co jeśli ona nie odpisuje?
Nic. Nie pisz. Daj mi znać. Panie Tomaszu, czy mógłby Pan dać znać, w jakim programie montuje Pan filmy i jak długo to zajmuje? Robi Pan super robotę, pozdrawiam. Jeśli chodzi o montowanie filmów, to super robotę robi moja żona Karolina i ona montuje te filmy w Adobe Premiere. A jeżeli się w czymś pomyliłem, to podejrzewam, że za chwilkę pojawi się tutaj jakaś adnotacja. Szymon Urbański. Jest mnóstwo pytań o Barcelonę i Real. Nie będę odpowiadał na wszystkie, ponieważ część odpowiedzi pewnie możecie znaleźć w moich poprzednich filmach, a część znajdziecie w kolejnych, bo ostatnio o Barcelonie i Realu było tutaj bardzo dużo. Zresztą także na kanale Fortuny, na kanale Piłkarzyków, no te tematy cały czas ludzi grzeją niesamowicie, ale na to pytanie odpowiem. Szymon Urbański. Będąc na miejscu Xaviego, co zrobiłbyś z Memphisem, Dembele, Braithwaite'em czy Lukiem de Jongiem? Po kolei. Luka de Jonga w tym momencie bym zostawił, ponieważ to jest zadaniowiec. Nie idzie ci, wprowadzasz de Jonga, wrzutka, gol. Patrząc na ostatnią formę, gol. Dembele, ze względu na to, co pokazuje w ostatnich tygodniach, aczkolwiek jest tu cały czas znak zapytania, kiedy on się rozsypie, walczyłbym o to, żeby go zostawić, żeby się dogadać na jakiś atrakcyjny z punktu widzenia, nie atrakcyjny, korzystny z punktu widzenia samej Barcelony kontrakt. Pewnie nie będzie o to łatwo, natomiast jeżeli nie będzie o to łatwo, to niech Laporta zadzwoni do Aubameyanga. Panie Pierre-Emerick, proszę tutaj klienta przekonać, bo mamy z tym kłopot, a ostatnio Dembele chyba też widzi, że w tej Barcelonie bardzo przyjemnie się gra i ta Barcelona się rozwija, więc jakichś dylematów pewnie po drodze się pozbył. Z Braithwaite'a bym zrezygnował. Jeśli chodzi o Memphisa, to jest dobry piłkarz i wydaje mi się, że u niego też powolutku następuje, może się mylę, może to jest takie myślenie życzeniowe na podstawie tych ostatnich wejść z ławki Memphisa, natomiast mam takie wrażenie, że on powolutku też zaczyna łapać, o co chodzi Xaviemu w tym zespole. Liczby Memphisa bronią, początek sezonu Memphisa broni. Uważam, że to jest naprawdę dobry zawodnik, natomiast ciekaw jestem, jak będzie wyglądał Ansu Fati i decyzja a propos Dembele pewnie podejmowałbym troszkę na bazie tego, w jakiej formie będzie Ansu Fati. No bo na tej pozycji może też grać Ferran Torres i wcale tak łatwo nie będzie. Jan Cieśliński. Skąd czerpiesz wewnętrzną motywację do robienia tak wielu rzeczy i to aż tak dobrze? Czy aż tak dobrze, to ja bym akurat nie powiedział zupełnie szczerze. A skąd czerpię wewnętrzną motywację? Z tego, żeby moja rodzina miała dobrze. Aktualnie to jest moje główne źródło motywacji. Fatneko. Zażalenie na dźwięk w filmach, słaba jakość, echo, pogłos. Więc tak, jeżeli chodzi o słabą jakość, to rzeczywiście było kilka takich filmów, w których ta jakość była słabsza. Ja nie do końca to rozumiem, ponieważ nie jestem inżynierem dźwięku i staram się to robić tak, żeby było dobrze. Sami widzicie, że mam tutaj mikrofon, jest mikroport i teoretycznie ta jakość teraz powinna być bardzo dobra.
Przy jednym nagraniu, przy tej rozmowie z Marcinem Długoszem a propos Franka Kessiego, jakość była kiepska, więc podjąłem decyzję, że po prostu wymienię komputer po to, żeby ta jakość była lepsza. I będę też korzystał z innych słuchawek, być może zdecyduję się na mikrofon. Jeżeli chodzi o echo i pogłos, to już o tym mówiłem wielokrotnie. Niestety, ale z tym nie mogę sobie poradzić, ponieważ w mieszkaniu mam open space. Tu jest pierwsze piętro, tu jest piętro niższe. Nie jestem w stanie tutaj wyłożyć ścian takim materiałem, który w jakiś sposób by to mieszkanie wygłuszył, więc no, z tym nie jestem w stanie niestety niczego zrobić. Natomiast ja bardzo często testuję sobie te moje filmy, puszczam je na słuchawkach, w samochodzie, na tablecie, na telefonie, na komputerze i uważam, że w zdecydowanej większości ta jakość jest dobra. Co mnie najbardziej zaskakuje, jakość chyba jest najlepsza wtedy, kiedy nagrywam po prostu telefonem, iPhone'em, bez żadnego sprzętu, bez żadnych słuchawek, bez niczego, po prostu ustawiam telefon i mam wrażenie, że wtedy jakość jest najlepsza. A teraz jest nagrywane takim specjalnym aparatem do vlogów, aparatem, który no, ma dobrą opinię właśnie jeżeli chodzi o nagrywanie vlogów. Są tutaj, jest mikroport, jest mikrofon, wszystko powinno być ok. Więc tak jak mówię, testowałem, jeśli chodzi o dźwięk, przeróżne rozwiązania i wydaje mi się, że teraz powinno być po prostu dobrze. A jeżeli nie, no to po prostu to będę testował kolejne i tyle. Może kiedyś się uda załatwić takie lokum, żeby można było stworzyć takie studio. Nie ukrywam, że mam taki plan, ale zobaczymy, czy będę mógł to zrealizować. Wiele zmiennych jest, jak to się ładnie mówi. Chopin Rapudziwko. Załóżmy, że zostałeś prezesem, teraz się czuję jak Michał Pol, który czasem czyta takie dziwne niki. Załóżmy, że zostałeś prezesem Ekstraklasy lub PZPN. Co zmieniasz w polskiej piłce, żeby zwiększyć poziom polskiej ligi? Pozdrawiam. Starałbym się dogadać z władzami tak, żeby można było zachęcić biznes do inwestowania w sport, w piłkę, bo to jest chyba największy problem. Jakie byłyby rozwiązania systemowe, które by na to pozwoliły? Nie mam pojęcia. Nie wiem. To jest temat tak bardzo głęboki, temat, który wymagałby pewnie bardzo wielu rozmów z tymi biznesmenami, z kibicami, stworzenia jakiegoś think tanku być może, czegoś w tym stylu. Natomiast rozpocząłbym na pewno od tego, gdybym został takim prezesem. Nie mam takich aspiracji, nigdy nie zostanę i nigdy nie chciałbym. Przede wszystkim, ponieważ nie ciągnie mnie w kierunku takiego biznesu w żaden sposób. Natomiast gdyby taka sytuacja hipotetycznie miała miejsce, to pewnie byłaby moja główna misja, żeby zachęcić biznes do wejścia w piłkę. Marek Marecki. Czy jesteś zadowolony ze swojego komentarza podczas ostatniego El Clasico? Dlaczego, gdy to Barcelona grała koncert, ty skupiłeś się jedynie na Realu? Co poszło nie tak, gdzie popełnił błąd Carlo? Co by było gdyby? Czerwona kartka, symulka Winiego, kłuło to w uszy strasznie. Dlatego, panie Marku, że ja jestem bezstronny i akurat, czy jestem zadowolony ze swojego komentarza z ostatniego El Clasico?
Wielokrotnie mówiłem, ja jestem z siebie bardzo rzadko zadowolony, że kończę mecz, ale zrobiłem super robotę. To mi się praktycznie nigdy nie zdarza, natomiast uważam, że po prostu wykonałem tę robotę tak, jak powinienem ją wykonać i w tym meczu grają dwie drużyny. Ja uważam, że o Barcelonie powiedziałem bardzo dużo w trakcie tego spotkania. Naprawdę na temat każdego piłkarza. I też kiedy na przykład miałem wrażenie, że Ousmane Dembele, że te jego pierwsze decyzje nie były optymalne, no to też zwracałem uwagę na to, że to jeszcze nie jest ten Dembele, ale Dembele za chwilkę może być w świetnej formie. No i tam w którejś z kolejnych akcji odjechał Nacho. Oczywiście często pojawiają się od razu takie komentarze, no i gdzie ty jesteś, co mówiłeś o Dembele? Natomiast my jesteśmy od tego, żeby komentować to, co dzieje się w tym momencie z jakąś perspektywą. Tak samo jeżeli chodzi o Frenkiego de Jonga, który rósł w tym meczu. Bardzo mi się w tym spotkaniu podobał, aczkolwiek na początku miałem takie wrażenie, ja się też czasem mylę, to jest inna kwestia, natomiast miałem takie wrażenie, że nie miał aż takiego wpływu, jaki pewnie chciałby mieć na początku tej rywalizacji. Później to się zmieniło i tak jak mówię, Frenkie de Jong rozegrał bardzo dobry mecz. Natomiast czy skupiłem się jedynie na Realu? Właśnie nie skupiłem się na Realu. Naprawdę jestem przekonany, że gdybyś ściągnął sobie ścieżkę dźwiękową z tego meczu i wypisał wszystkie zdania, które mówiłem o Barcelonie i o Realu, to byłoby więcej o Barcelonie, ponieważ ta Barcelona grała koncert. Natomiast, żeby być całkowicie uczciwym, to trzeba mówić też o sytuacjach jakichś kontrowersyjnych. Sytuacja z Pierre'em-Emerickiem Aubameyangiem, dla mnie to była czerwona kartka. Od razu napisałem do Kuby Kręcidło, żeby zapytał Eduardo Iturralde Gonzaleza, jak on to interpretuje i z tego, co słyszałem, on dałby żółtą, ale czerwona też byłaby uprawniona. To jest sytuacja do interpretacji. I uważam, że na 10 sędziów po obejrzeniu kilku powtórek pewnie z 6-7 pokazałoby czerwoną kartkę. I ktoś mi pisze na przykład w komentarzu, ale on uginał nogę. Ja wiem, ja o tym mówiłem, że to działa na jego usprawiedliwienie. Dlatego to nie jest... Mamy czasami takie szkolenia sędziowskie i te sytuacje sporne są oceniane w takiej skali od 1 do 10 i tam bodajże 6 czy 7 to jest takie borderline, czyli żółta, czerwona. Nie do końca wiadomo, jaką decyzję podjąć. 8 to jest czerwona, 9 czerwona, 10 to już jest przestępstwo praktycznie. To nie była dziesiątka, bez dwóch zdań, natomiast to była sytuacja, powiedziałbym, bardziej czerwona niż żółta. I oczywiście, że to spotkanie mogłoby wyglądać inaczej, gdyby Pierre'a-Emericka Aubameyanga nie było. Natomiast skupiałem się na Realu po to, żeby też pokazać, co w tym Realu nie gra, że nie ma pressingu, że druga linia nie funkcjonuje, że jest problem z tym, żeby boczni obrońcy, w zasadzie boczny obrońca, czyli Dani Carvajal podłączył się do akcji ofensywnej. Uważam, że całkiem nieźle ten mecz czytaliśmy, nawet patrząc na zmiany, jakie przeprowadzał Carlo Ancelotti, więc nie mam do siebie jakoś tak bardzo dużo zastrzeżeń po tym meczu. Pewnie kilku zdań, które wypowiedziałem, to po transmisji bym nie wypowiedział, ale tak jest zawsze. Tak jest zawsze, no bo wypowiadasz jednak tych zdań wiele, ale czy kłuło to w uszy strasznie? Ciebie kłuło to w uszy, a kogoś innego kłuło w uszy coś zupełnie innego. Zawsze tak jest przy El Clasico, że jedni zarzucają ci, jesteś za Realem, że jesteś za Barceloną, a zwłaszcza jeżeli dochodzą do tego jakieś takie bardzo mocne emocje, jak w przypadku tego meczu, gdzie był wynik zdumiewający 0-4.
No to w takich sytuacjach kibice Barcelony mają mniej pretensji, chyba że ty jesteś kibicem Barcelony i masz pretensje o to, że skupiałem się na Realu. No a kibicom Realu wiele rzeczy nie odpowiada, dlatego nie ma sensu komentować tak, żeby wszyscy byli zadowoleni. Bo słuchajcie, gdybym ja chciał komentować na przykład tak, żeby wszyscy byli zadowoleni, to po tym faulu Aubameyanga powiedziałbym, dobra, mamy kontrowersyjną sytuację, nie widziałem tego w powtórce, wszystko oceni Eduardo Iturralde González. Czyste papcie, nikt nie ma do mnie pretensji, super, wszyscy zadowoleni, wszyscy mnie lubią, ale tu w tej pracy chodzi też o to, żeby wyrażać własne zdania, nie być takim letnim, kto unika wyrażenia własnej opinii. Dla mnie to była czerwona kartka, no i tyle. Natomiast mówię, no w tej skali od 1 do 10 na pewno nie była to dziewiątka czy dziesiątka, to tak tytułem uzupełnienia. I puentując tę odpowiedź, uważam, że proporcje, czy byłem zadowolony z proporcji, jeżeli chodzi o mówienie o Barcelonie i o Realu, z tego jestem zadowolony, bo uważam, że 19 minut, że to się udało tutaj dobrze wyważyć. Tomasz, czy Xaviego można określać mianem topu trenerskiego? Xavi pokazuje, że poza tradycyjnym barcelońskim stylem próbuje dostosować się do nowego futbolu, analizy wideo, wysoki pressing, bardziej bezpośrednia gra. Czy według Ciebie Xavi będzie dłużej trenował Barcę niż Pep i Lucho? Jak mam strzelać, to powiem, że tak, że będzie trenował Barcę dłużej niż Pep i Lucho. Zobaczymy. No to jest ruletka. Natomiast czy można określać mianem topu trenerskiego? Można go określać mianem jednego ze zdecydowanie najbardziej obiecujących trenerów w Europie na podstawie tego, jak wygląda początek jego pracy w Barcelonie. I zwróciłeś uwagę tutaj na kluczową rzecz. To, co mi się podoba u Xaviego, to poza tym, że on przez całą karierę wypadał na takiego dogmatyka, takiego proroka tych barcelońskich wartości. Ja szczerze mówiąc obawiałem się, żeby nie doszło do takiej sytuacji, że przyjdzie ten Xavi, a będzie troszkę tkwił w tej poprzedniej epoce, że będzie trochę jako trener funkcjonował, jakby był trenerem jeszcze w latach 90. czy bardziej na początku XXI wieku. Tymczasem okazuje się, że ten facet naprawdę bardzo poszedł z duchem czasu. Tego nie byliśmy w stanie przewidzieć, no bo też Katar żadną weryfikacją nie jest. I rzeczywiście kopiowanie różnych pomysłów od Guardioli, szukanie różnych ról dla piłkarzy, umiejętność dotarcia do tych zawodników. Wydaje mi się, że w dobry sposób też na razie prezentuje się, na razie podkreślam, bo z Xavim to różnie może być w tym temacie, ale dobrze prezentuje się na konferencjach prasowych, jako taka twarz klubu. To też jest bardzo istotne. Te analizy wideo jak najbardziej. O tym już wspomniałem, że o tym mówił Frenkie de Jong, więc bardzo mi się podoba u Xaviego to, że wygląda na nowoczesnego trenera. I oby jak najwięcej nowoczesnych trenerów w piłce hiszpańskiej. Czekam na Xabiego Alonso. Może w Realu Sociedad, może w Realu Madryt, może gdzie indziej. Kinga Kozińska. Czy u najmłodszego członka Twojej rodziny też wszystkie problemy rozwiązują śpiewające, brzdące smok Edzio? Nie, nie wiem co to jest. U najmłodszego członka naszej rodziny problemy rozwiązuje następująca sytuacja. Żona bierze telefon, sięga po Flight Radar, sprawdza, czy nad naszą miejscowością leci jakiś samolot. Podchodzimy do okna, pokazujemy mu te samoloty, on krzyczy samolot i jest przeszczęśliwy. Ale bajki oczywiście też.
Michał Szymczak, kolejne pytanie o Barcelonę. Gdyby Wiktor Font wygrał wybory, a to jest bardzo ciekawe pytanie, czy odbudowa Barcelony pod kątem sportowym nie szłaby tak szybko jak po wygraniu przez Laportę? Wiktor Font, gdyby przyszedł, to szybciej zatrudniłby Xaviego, więc pod kątem sportowym na pewno Xavi szybciej wprowadzałby te pomysły, natomiast gdyby przyszedł Wiktor Font, nie byłoby Mateu Alemaniego, przepraszam, więc być może nie byłoby później Aubameyanga, Ferrana Torresa, Adamy Traore, a być może byłaby część tych piłkarzy. Trudno to ocenić. Xavi pewnie miałby wtedy większy wpływ na budowę całego klubu. Myślę, że na razie dobrze to wygląda, ale przede wszystkim właśnie jeśli chodzi o tę budowę Mateu Alemaniego i jeżeli mówimy, jeżeli byśmy tak teraz się zastanawiali nad tą analizą, jakby to było z Fontem czy z Laportą, pamiętajmy o Mateu Alemanim. To jest tutaj kluczowa postać. I nie wiem, czy człowiek, którego Wiktor Font wprowadziłby na stanowisko Mateu Alemaniego, tak zgrabnie, tak umiejętnie i tak skutecznie poruszałby się po rynku transferowo, finansowo-kontraktowym, <laughs> tak bym to powiedział, więc doceniłbym Laportę i akurat tutaj uważam, że sprawdziło się, często się nie sprawdza, ale akurat tutaj sprawdziło się to, co mówiłem w momencie, kiedy Joan Laporta wygrywał wybory, że Mateu Alemany to może być jedna z kluczowych postaci w Barcelonie, ponieważ pamiętałem, jak ten gość radził sobie w trudnej sytuacji, w trudnym klubie, z trudnym właścicielem w Walencji. Wyszedł po prostu na kozaka i tyle. JD. Jak było, to sorry. Po pierwszych bramkach Iviego dla Rakowa prezes klubu z Częstochowy, właściciel w zasadzie, a nie prezes, kilkukrotnie dziękował Ci za udział, polecenie tego transferu. Możesz zdradzić jakieś szczegóły tej kooperacji? Nie było tu żadnej kooperacji. To nie jest też tak, że ja polecałem Iviego Lopeza, to jest bardziej tak z przymrużeniem oka, ponieważ pamiętając występy Iviego Lopeza przede wszystkim w Segunda División, wierzyłem, że ten gość może zrobić furorę w Ekstraklasie i tak bardzo pozytywnie od samego początku wypowiadałem się na jego temat, bo też często tak jest, że jeżeli jakiś hiszpański piłkarz trafia do Ekstraklasy, zwłaszcza taki, który gdzieś zahaczył o Primera czy o Segunda, to często kibice pytają, co sądzę. Ja najczęściej nie mam zdania na temat tych piłkarzy, bo często nie widziałem ich ostatnio w akcji albo gdzieś tam grali w niższych ligach albo w jakichś egzotycznych ligach. Natomiast w przypadku Iviego Lopeza byłem po prostu wielkim optymistą. I tyle. Uchm echm. Nie udało się przebić w trakcie Hejt Parku, a nie jestem pewien, czy było. Czy utrzymujesz jakieś relacje z dziennikarzami Eleven, czy temat zamknięty? Jeśli tak, z kim masz najlepszy kontakt? Akurat tak się złożyło, że ostatnio podczas lotu siedziałem obok Sebastiana Habiniaka i Maćka Kruka i to są te osoby, które akurat z Eleven naprawdę, naprawdę lubiłem i darzyłem sympatią praktycznie od samego początku. Czy utrzymuję relacje? Czasami tak, czasami w jakichś tematach się do siebie odzywamy, natomiast wielokrotnie też o tym mówiłem tu przy różnych Q&A, brakuje często czasu, czy to właśnie kolegom, czy mi, zwłaszcza na jakieś różne wyjścia w trakcie sezonu, bo obowiązków jest naprawdę mnóstwo. Natomiast oczywiście, że relacje utrzymujemy, jeżeli na przykład spotykam na lotnisku Mateusza Święcickiego czy inne osoby z Eleven, no to jak najbardziej kontakt ze zdecydowaną większością utrzymuję, bo tak jak mówię, no większość osób, które tam pracuje, naprawdę lubię.
Olek Gawryliuk. Czy gdybyś dostał propozycję skomentowania finału Mistrzostw Świata, ale z komentatorem, którego najbardziej nie lubisz, zgodziłbyś się? No, gdyby taka propozycja miała miejsce w obrębie Canal Plus, to zgodziłbym się skomentować wszystko, ponieważ jestem pracownikiem tej stacji. Jeszcze jest takie dodatkowe pytanie tutaj o komentatora, którego nie lubię. Wielokrotnie zdarzało mi się komentować mecze z ludźmi, do których miałem duży dystans, tak to powiem. Jakoś sobie z tym radziłem, więc nie miałem z tym problemu, ale to akurat nie w ostatnim czasie, tylko trochę wcześniej. Natomiast no, Mistrzostw Świata nie ma w Canal Plus, więc jest to sytuacja stricte hipotetyczna. Autobusiarz z okolic Jeleniej Góry. Jak komentowało się na Vallecas? Chyba dość specyficzny stadion. Jaki hiszpański chciałbyś jeszcze odwiedzić w roli komentatora? Chciałbym Estadio Benito Villamarín. Jak się komentowało na Vallecas? Bardzo niewielka dziupla komentatorska, bardzo niewielka. Nisko dach, czyli trzeba było schylać się, żeby zerkać. Jeśli chciałeś zobaczyć, jak ktoś wykonuje rzut z autu na prawym skrzydle po drugiej stronie boiska, to musiałeś zerknąć na monitorek, bo nie było tego widać. A poza tym stadion bardzo klimatyczny, dzielnica bardzo klimatyczna Vallecas. Pachnie tradycją, pachnie historią, pachnie różnymi zakazanymi substancjami. Klimat bardzo specyficzny, troszkę jakby człowiek cofnął się w czasie o ładnych kilkanaście minimum lat i też sala konferencyjna bardzo mała, naprawdę bardzo mała i tak sobie myślę, że jak taki trener Andoni Iraola, czyli facet, który wykonał bardzo dobrą robotę w tym sezonie, aczkolwiek no wiadomo, rok 2022 w wykonaniu Rayo jest beznadziejny, tak siedzi na tej malutkiej, klaustrofobicznej salce i myśli sobie, kurczę, że ja mógłbym kiedyś trafić do Atletiku czy jakiegoś dużego klubu, może do Premier League, no to wcale się nie dziwię, bo ten stadion wymaga przebudowy. No i kibice protestują też. W wielu miejscach wokół stadionu są te napisy presa, WTA, presa, odejdź już, to chodzi oczywiście o prezesa Rayo Vallecano, natomiast klimat jest bardzo sympatyczny. To jest taki może nie rodzinny klub, ale taki bardzo zamknięty właśnie w tej społeczności. Po prostu na stadion wchodzisz z piłkarzami, ze stadionu wychodzisz z piłkarzami. No my na przykład wychodząc teraz ze stadionu Rayo wychodziliśmy, akurat tak się złożyło, że wchodziliśmy z Pathé Cissem, defensywnym pomocnikiem i wychodziliśmy też obok niego i to jest właśnie fajne, że tam nie ma takiego dystansu, takich barier pomiędzy kibicem a piłkarzem, że ten piłkarz po prostu wychodzi, robi sobie zdjęcia z kibicami, nie ma czegoś takiego, że ktoś tworzy jakiś tunel, żeby ci piłkarze wyjechali jak najszybciej, żeby nie porobić sobie żadnych zdjęć, tylko ten kontakt faktycznie jest i to mi się akurat na Rayo bardzo podobało. Myślę, że pod tym względem to jest klub rarytas, jeśli chodzi o ten nowoczesny futbol. Tyle. Wkrótce druga część, chyba jutro.